Cześć, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę z takim oto miksem zdrapek polskich. Mamy tutaj zdrapki dzisiaj za trzydzieści sześć złotych. Mamy tutaj trzy zdrapki za dyszkę, krzyżówka, neonowy bonus, morze pieniędzy. Za piątkę mam tutaj worek z kasą i najtańsza zdrapka, lotek za złotówkę. Także zobaczymy za chwileczkę, czy te zdrapki nam coś tutaj fajnego przyniosą, czy może w końcu wpadnie jakaś fajna wygrana w tych zdrapkach. Ostatnio był pojedynek z tą zdrapką, zdrapka belgijska cash za dziesięć euro plus właśnie ten neonowy bonus siedem. Jeżeli ktoś nie widział, to bardzo serdecznie zapraszam. Wpadła nawet fajna tam wygrana, także zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj jeszcze powiem, że krzyżówka jest częściowo nadrapana póki co. Nie ma tutaj żadnej pewnej wygranej. Mamy tutaj chyba po słówku. Zostały jeszcze cztery literki. W bonusie brakuje dwóch literek. Tutaj tak, o, tutaj może zaznaczę, był cis. W tej oto krzyżówce. I jeszcze tutaj mieliśmy agat. W pierwszej tutaj jeszcze nie ma nic, także mam nadzieję, że jeszcze nam coś tutaj się utworzy. Trzymajcie mocno kciuki i zabieramy się za draping. I drapiemy. Mamy tutaj lotka z numerkiem sto siedemdziesiąt pięć. Szukamy oczywiście słonika bądź słoników. Póki co mamy pingwina, puchacza, królika. O, i jest słonik, także super. Mamy tutaj wygraną. Słonik jest, także fajnie. Zobaczmy, ile ten słonik jest tutaj dzisiaj wart. No, mamy standardowy zwrocik, także mamy tutaj złotóweczkę. Złotówka nam się zwróciła. Teraz tak, zdrapka za piąteczkę, worek z kasą. Tutaj mamy zdrapkę z numerkiem dwadzieścia cztery. Szukamy tutaj oczywiście naszych liczb. Ponadto szukamy takiego pliku, wygrywamy przypisaną kwotę. Także zobaczmy, mamy tutaj czterdzieści jeden, trzynaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć.
A mamy tak, pięćdziesiąt trzy, szesnaście, czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem. W drugim rządku mamy czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt siedem. Także tutaj niestety brak wygranej. Jeszcze zerknę na kontrolne, ale chyba, chyba są pochowane. A jak są pochowane, to już mi się nie chce ich szukać. No tutaj jest R. Hmm. R D. Także zdrapka przegrana na pewno. Teraz może dokończymy krzyżówkę dla odmiany. Krzyżówka z numerkiem dwadzieścia pięć. Zobaczmy kolejny pytajnik, jaką kryje literkę. Mamy tutaj M. Szukamy M w pierwszej krzyżówce. No, ale tutaj nie widzę. Mamy w bonusie za to. Także brakuje tylko literki L. Zobaczmy do drugiej krzyżówki. Mamy B M W, jest drugi wyraz, fajnie. Yy, moneta. Yy, czy mamy jeszcze gdzieś M? Niestety, a jest. Jest, mamy trzeci wyraz M I T, także super. Raz, dwa, trzy, także już jest dyszka na pewno. Może będzie coś jeszcze więcej, super. W trzeciej krzyżówce mamy tak, Limanowa. Następnie, no już tylko tyle. Także to wszystko. Tutaj jeszcze sobie zaznaczymy, żeby było lepiej widać. Mamy na pewno M I T, C I S i B M W. Także super, jest trzy wyrazy, także mamy już tutaj dychę. Zobaczmy, czy będzie coś więcej. Może ta L-ka wpadnie, to będzie bonus. Tutaj mamy literkę R i mamy tak w wyrazie siatkarz. Mamy kra, pierwszy wyraz w tej krzyżówce, Brno, Drozd.
Yy, zbiornik. Tutaj jeszcze mieliśmy R. O, tutaj jest też R. I jeszcze mamy w ilorazie. Dobra, zobaczmy do czerwonej, czy będzie może czwarty wyraz. Tutaj mamy w wyrazie jard, eros, ornat, tort, pastor, Horacy i jeszcze tutaj mamy R. To wszystko. Zobaczmy do trzeciej krzyżówki. Mamy tak. Rzepak, raport dwa razy R. Tutaj też mamy, mamy w wyrazie jar, jastarnia, por. Także było tego nawet sporo. Zobaczmy kolejną, przedostatnią literkę. Mamy tutaj zetkę. I mamy tak, mamy tutaj drugi wyraz, siatkarz. Taki długi wyraz nam się utworzył. Tu jeszcze było R. Dalej mamy drozd, azot, iloraz. To wszystko. Zobaczmy, czy będzie tutaj może ten czwarty. Jest czwarty wyraz teza, także super. Mamy tutaj już dwie dyszki. Czy będzie coś więcej? Tutaj mamy awizo jeszcze, enzym. Tutaj taki długi wyraz też mamy Z. I chyba to wszystko. Zobaczmy do trzeciej. Mamy rzepak. To chyba jest drugi wyraz. Tutaj był tylko agat, także jest drugi wyraz. Eee, tutaj jeszcze mamy knyszyn. Szukamy zetki. Już więcej nie widać. Tutaj szybko sobie zaznaczę. Tutaj doszedł nam rzepak. I tutaj mamy kra siatkarz. Także tak, w pierwszej krzyżówce mamy dwa wyrazy, w ostatniej też. A tutaj już mamy cztery wyrazy, także jest na pewno dwadzieścia złotych. I jeszcze jedna literka. W bonusie tylko brakuje L, także zobaczmy, czy będzie może tutaj L K. No niestety dali nam tutaj U, no ale szukamy, może coś tutaj jeszcze nam się utworzy. Mamy tak, Unia, N niestety nie było. Tutaj też mamy U.
No i chyba to wszystko. N O nie było, L też nie było, Y nie było. Także tutaj mamy dwa wyrazy. Zobaczmy w tej drugiej krzyżówce, czy coś jeszcze nam się utworzy. U mamy tutaj, okulista. Tych literek nie było, także zostaje nam tutaj cztery wyrazy. M I T, T, Z, C, B, M W. Także wychodzi na to, że jest dwie dychy. No i jeszcze trzecia krzyżówka, zobaczmy. Może tutaj będzie trzeci wyraz. Mamy tak, okup. O, niestety nie było. Tutaj R zapomniałem, N-ki niestety nie było. J też tutaj nie było, nie było. Także tutaj też mamy dwa wyrazy. Także mamy tutaj na pewno, tak mi się wydaje, dwie dyszki. Zobaczmy, co można było wygrać w bonusie. No tutaj było pięć tysięcy, także tylko L-ki brakło. Zobaczmy sobie literki kontrolne. Także zobaczmy, powinno być chyba C C C. Mamy pierwsze C, o jest tutaj drugie w sumie odkryte. I trzecie, także super. Mamy tutaj dwie dyszki, bardzo fajnie, podwójna wygrana. Zawsze to lepiej niż zwrocik, także super. Krzyżówka nam się tutaj spisała. Teraz może zrobimy tą oto zdrapkę, numerek piętnasty, neonowy bonus siedem. Bardzo ładna zdrapka, jeśli chodzi o kolorystykę. Szukamy tutaj worka, siódemkę. Za siódemkę mamy dwukrotność, także zobaczmy. Mamy trefl, aparat, ananas, dzwonek, biedronka, borówka, karo, kapelusz, kostka lodu, śliwka, cytrynka, motylek. O, i jest wygrana, super. Mamy tutaj worek, także coś tutaj będzie ekstra. Także już będzie plusik na pewno. Chociaż nie, nie, jeszcze chyba, jeszcze chyba plusika nie będzie. Kolejne symbole, wiśnie, plik, chmura, nutka, melon, kwiatek i banan. Także super. Mamy tutaj wygraną. Zobaczmy.
I zobaczmy, ile ten worek warty. Tutaj mamy przypisaną kwotę, nie mnożymy tej wygranej. O, mamy tutaj zwrocik, także jest zwrocik, bardzo fajnie, jest wygrana. Także mamy tutaj dyszkę, numerek piętnasty i została ostatnia zdrapka, też za dyszkę. Mamy tutaj morze pieniędzy. W tej zdrapce szukamy naszych liczb, ponadto takiego kuferka i taką kotwicę. Za kotwicę mamy dwukrotność. Zdrapka z numerkiem dziewiątym. Tutaj mamy trzydzieści sześć, szesnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt dwa. Także szukamy. Mamy tak dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwanaście, trzydzieści cztery, czternaście. Drugi rządek mamy tak dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści jeden, dziewiętnaście i czterdzieści siedem. Trzeci rządek mamy trzydzieści osiem, piętnaście, bliziutko, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery. Został ostatni rządek. Tutaj mamy pięćdziesiąt trzy, bliziutko, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem i na samym końcu mamy czterdzieści dwa. Także tutaj już niestety bez wygranej. Zobaczmy jeszcze te kontrolne. Kontrolne pewnie pochowane. Mamy tutaj Z K X, także niestety zdrapeczka przegrana, ale i tak wynik jest całkiem dzisiaj fajny. Tutaj widzicie zdrapki wygrane. Trzy zdrapki wygrały z pięciu, także wynik ilościowy fajny. Tutaj te dwie zdrapki przegrane, za piątkę i za dyszkę. A mamy tutaj tak, mamy zwrocik w lotku, złotówkę, tutaj też zwrocik, dyszka. No i tutaj chyba najlepsza ta wygrana, dwadzieścia złotych w krzyżówce, także mamy podwójną wartość. Czyli łącznie mamy trzydzieści jeden złotych na trzydzieści sześć, także wynik jest całkiem, całkiem fajny. Tylko pięć złotych na minusie, także myślę, że taki minusik to, to jak plus. Trzeba się tutaj cieszyć. Także myślę, że te zdrapki tutaj fajnie się spisały.
Jest lekka poprawa, także mam nadzieję, że kolejne odcinki będą jeszcze lepsze. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!